Cześć, z tej strony Miastowa na końcu wsi, czyli Ela z bloga mojmilyczas.pl. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, który ma formę wideobloga o tym, jak w amatorski sposób próbuję swoich sił na pewnej polskiej wsi. Więc jeśli interesuje Cię ten temat, to koniecznie zostań na dalszej części odcinka. A dzisiaj, ponieważ dzień jest piękny i wybitnie zachęcający do prac ogrodniczych i w ogóle tak powiało wiosną, mimo że mamy luty, to postanowiłam sobie rozmnożyć forsycję. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że jestem w tym temacie amatorem, więc należy trzymać przede wszystkim za mnie kciuki. I jedziemy z tematem. Tak jak już wspomniałam, jako amator, od razu mówię, że to nie jest w ogóle sponsorowany film. Po prostu zakupiłam sobie ukorzeniacz i oprócz tego, że forsycja jest dość prostym krzewem do ukorzenienia i teoretycznie powinna to zrobić sama, to ja postanowiłam wesprzeć ją właśnie za pomocą ukorzeniacza. I tutaj jest instrukcja, że jest to wieloskładnikowy nawóz ukorzeniający stosowany podczas ukorzeniania sadzonek półzdrewniałych i zdrewniałych, to jest ważne. Wykorzystywany w procesach ukorzenienia, ble, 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 służy również do odżywiania młodych ukorzenionych roślin, wysoka zawartość takich i takich różnych rzeczy, są super i w ogóle wpływają korzystnie na wzrost i rozwój zawiązków korzeniowych. No dobra, ale chcielibyśmy stosowanie. O, właśnie, tego szukałam. Stosować w ukorzenieniu zdrewniałych i półzdrewniałych sadzonek oraz przy wysadzaniu ukorzenionych roślin. Ukorzenianie sadzonek. Zastosować jedną łyżeczkę nawozu na 2 litry podłoża do sadzonek i wymieszać. Odnóżki wysadzić do przygotowanego podłoża i podlać wodą. Ok. To najpierw bierzemy sobie naczynie, w którym będziemy ukorzeniać, czyli donicę, a konkretnie będzie to uratowana przed losem śmietnikowym miska. Chodźmy z miski zrobić doniczkę. Miska dużo przeżyła. Remonty i inne takie, takie. Niestety jakiś czas temu pękła. Dosłownie wczoraj miałam ją wywalić, bo zabierali plastik, ale tuż przed wrzuceniem ją pomyślałam sobie, nie, nie wyrzucaj, wykorzystaj. <laughs> I tak trzeba zrobić w niej dziury. I teraz znalazłam śrubokręt, tudzież gwóźdź i wezmę młotek Może ten? A albo jakiś inny? Jest jakiś inny? Ten jest taki ciężki. I ciężkim młotkiem będę walić w ten gwóźdź, żeby zrobić dziury w tym. Gdybym miała tu świeczkę, <laughs> to bym rozgrzała młotek i robiła po prostu przepalanie. Ale nie mam tu otwartego ognia, a nie bardzo chcę to robić w kuchni, także pozostaje mi po prostu zrobić to brutalnie za pomocą siły. Zaskakująco szybko. To było dosłownie pyk, pyk, pyk i mamy odwodnienie. Teraz idziemy po trochę piasku i trochę tej ziemi kompostowej, którą mam od dżdżownic. Żeby tutaj zrobić mieszankę. Nie. Najpierw piasek, a potem ta ziemia. Tak, żeby najpierw była warstwa piasku. No. A jeszcze w międzyczasie trzeba dodać tego ukorzeniacza. O. A potem zrobię pobranie sadzonek. Dobra, chodźcie.
Jak zdążyliście zauważyć, ze mną tylko profesjonalnie szybkie ogrodnictwo, tak szybkie, żeby bąbelki się nie obudziły. Dajemy ten ukorzeniacz. On jest taki, jakobym powiedziała, zbity. Ech. Super. Byłaś. No dobra, trochę sobie jeszcze sypię i potem to wszystko wymieszam, a potem pobiorę sadzonki. Taki jest plan. Sekator w dłoń. Patrzcie, jaki jest tępy i brudny. Teraz tylko przytnę sobie forsycję, a już takie porcjowanie sadzonek zrobię później na miejscu, w domku. Szybko, szybko, zanim bąbelki się nie obudziły. Tak? No to bierzemy się. Kropka. Zaraz się pan kogut pogoni. Mamy to. A teraz idę do domu. W ciepłym, czyli cieple, w ciepłym, suchym, spokojnym miejscu, przy herbacie tudzież kawie, sobie sadzonkuję forsycję. Płynąc na fali mega prędkości tworzenia sadzonek krzewu forsycji, informuję w dalszym ciągu, że nie jestem profesjonalistą, a to, co robię, to jest działanie pomieszane z instrukcjami z internetu, zgodnie z jakąś tam moją intuicją. I tak, pobrałam sadzonki forsycji. Sadzonka powinna być pobierana, zanim jeszcze puści kwiaty i liście. Powinna ona być ze zdrowych oczywiście pędów. Najlepsze są te pędy Najniżej położone, bo one są najbardziej takie wysycone składnikami życiowymi. No i najlepiej, żeby to były pędy jednoroczne, no bo to są, teraz mówię o sadzonkach zdrewniałych. I teraz tak, sadzonka powinna mieć od 15 do 20 cm długości. Ucinając ją powinniśmy na dole i u góry ucinać pod skosem. Oczywiście robić to ostrym, czystym narzędziem. I teraz PS, wymyłam, naostrzyłam i naoliwiłam sekator. O, tak, zdążyłam, żeby był w porządku. A oczywiście zachowujemy pąki dolne i górne. Musimy też zachować biegunowość, czyli żeby nie wsadzać potem tych sadzonek złymi wierzchołkami. Także warto albo sobie zaznaczyć, jeżeli nie umiecie tego rozróżniać, albo po prostu rozróżniać, <laughs> gdzie jest góra, a gdzie dół. Podpowiedź jest taka, że te małe pąki, one się naturalnie układają w górę, więc to nam wyznacza kierunek. No i w ogóle sadzonka powinna mieć grubość ołówka, także ta jest za cienka, ale już ta będzie dobra. Widzicie różnicę? Tak? O, na swetrze pokażę, bo to jest takie w miarę białe. Także ta jest lepsza niż ta. Ta będzie miała większe szanse na przeżycie, ale tej też nie zaszkodzi spróbować ukorzenić. Dobra, kończę dyrdymolenie i zabieramy się za cięcie. To jest moja odmierzona centymetrem sadzonka, wskazówka. Lecimy. Ok, i poporcjowałam sobie już. Myślę, że kilka się z nich nie nadaje, bo są za cienkie, ale wsadzę, niech już mają. Poukładam je sobie teraz, tak jak powiedziałam, zgodnie z biegunami i policzymy. 1, 2, 3, 25 sadzonek. I co? I teraz je umieszczę po prostu w przygotowanej misce donicy na 2/3 wysokości. Czyli sobie teraz określę, ile to jest 2/3. Skoro tu mamy całość, połowa jest plus minus tu. Ok. Czyli wychodzi na to, że po prostu jeden pąk musi wystawać ponad ziemię. I patrząc na tę konkretną sadzonkę, mam nadzieję, że wystarczy mi ziemi, w sensie jeśli chodzi o głębokość tej doniczki, tej miski, bo jeśli nie, to będę musiała wszystko przesypać do wiadra, które jest głębsze. No dobra, zaraz sprawdzimy, co się z tego uda wsadzić, a co nie. Magicznym sposobem znalazła się tu miska. No i wkładamy, sprawdzając bieguny. 2/3. No, czyli po prostu jeden pąk musi wystawać nad powierzchnią ziemi. 25. 5 razy 5, 25. To może tak. Tu będzie centrum. Raz. Koniec. Coś Wam jeszcze powiem. Oczywiście zgodnie z moją potrzebą, żeby wszystko było pięknie, ładne i ułożone i symetryczne, poukładałam 25 sadzonek, 5 i 5 w rzędzie i w kolumnie. Natomiast być może zwróciliście uwagę, że jeszcze nie sypnęłam tutaj tej ziemi kompostowej i ja ją właśnie teraz dosypię. Tu od góry będzie taka piękna warstwa ziemi kompostowej. To oznaczać będzie, że mamy 3 warstwy. Na samym dole jest warstwa piasku, potem mamy warstwę takiej lokalnej ziemi, która no, jest taka raczej gliniasta.
Te warstwy zostały wymieszane razem z ukorzeniaczem, a teraz na wierzch jeszcze dosypię, myślę, że maksymalnie jak się da, dosypię po prostu ziemi kompostowej, tego kompostu z mojego wermikompostu, wnika, czyli wermikompostu, czyli wiecie, o co chodzi. <laughs> I to będzie na polu, to nie będzie w domu. Muszę to wynieść, bo to ma po prostu sobie dosiedzieć, doczekać w domu. A teraz zrobię porządek z gałązkami, wstawię je do flakonika, a nuż puszczą zielone i puszczą żółte, zielone listki, żółte kwiatki. I już zrobione. A spostrzegawczym oczom mówię i uspokajam, że wyciągnęłam wszystkie sadzonki, nałożyłam dopiero ziemię kompostową i jeszcze raz wcisnęłam 25 sadzonek, bo upychanie tej ziemi czarnej pomiędzy patykami byłoby totalnie bez sensu. Dlatego one teraz mają nieco inne ułożenie niż na poprzednim kadrze. A ziemia kompostowa została przyklepana, tak żeby wszystko ściśle przylegało do sadzonek. Sadzonki położyłam w miejscu bardzo bliskim rośliny matecznej, z której pobrałam sadzonki, bo jest tutaj zacisznie od wiatru. Zaraz to też wezmę jakąś jeszcze słomą, zawinę, żeby po prostu tutaj się im nic złego nie stało. Także to wszystko, jeśli chodzi o przygotowanie sadzonek z forsycji. O proszę, z tej forsycji sadzonki. Także ja jeszcze raz dziękuję za Waszą uwagę. Dzięki temu szybkiemu pobieraniu sadzonek udało mi się również właśnie zadbać o sprzęt, jakim jest sekator. Pokłóciłam się trochę z panem Kogutem, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Mimo że panie kurki już tutaj przychodzą do mnie. Słuchajcie, dziękuję za Waszą uwagę. Polecam się do subskrypcji mojego kanału. Wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałami, które publikuję. Czekam na Wasze lajki. Bardzo każdy odzew z Waszej strony pomaga mi w rozwoju kanału, także pamiętajcie o tym, że jestem wdzięczna za każdy sygnał z Waszej strony, że jesteście. A w komentarzach przyjmuję zakłady o to, Zakłady o to, ile przeżyje i ukorzeni się poprawnie sadzonek forsycji. Przypomnę, że zrobiłam 25 sztuk, a tak naprawdę będziemy wiedzieć za jakiś rok, ile przeżyło i ile będzie można powiesić. Co dla zwycięzcy? Dla zwycięzcy, który poda prawidłową ilość sadzonek, przewidziane są wspaniałe nagrody. Otóż podziękowania na kanale Miastowej na końcu wsi, a wysadzając żywopłot, ten żywopłot pozwolę sobie nazwać imieniem zwycięzcy. Także nagrody są godne i warte wygrywania. Pozdrawiam Was serdecznie i zerknijcie jeszcze na to, jaki płotek sobie ostatnio, dosłownie wczoraj, upletłam. Nie jest to jeszcze gotowa, skończona konstrukcja, ale myślę, że coś z tego fajnego będzie. Pozdrawiam, hej!